Panu dyrektorowi i poproszę już zapowiadanego pana Piotra Chybalskiego. Bardzo proszę, panie doktorze.
Dziękuję bardzo. Czy mnie słychać? Zapytam jeszcze raz, czy mnie słychać?
Tak, słychać bardzo dobrze.
Dobrze, to bardzo proszę o udostępnienie prezentacji. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, przede wszystkim serdecznie dziękuję za możliwość zabrania głosu podczas dzisiejszej konferencji. Chciałbym powiedzieć, że ja należę do tych osób, które nie miały zaszczytu poznać pana doktora Kłodawskiego, natomiast znam jego dorobek i już sam ten fakt uprawnia mnie do stwierdzenia, że środowisko naukowe poniosło wielką stratę w wyniku śmierci pana doktora. Proszę Państwa, przejdę już do wystąpienia. Otóż, tak jak powiedział pan dyrektor Kędziora, dosyć przypadkowo okazało się, że zgłosiliśmy się na tę samą konferencję z podobnym wystąpieniem, więc postanowiliśmy się trochę podzielić tematycznie i ja skupię się na zaprezentacji bardzo skrótowej siłą rzeczy ogólnych ram prawnych, konstytucyjnych i regulaminowych, które no, mogły być takim punktem odniesienia dla oceny tego, jak posiedzenia Sejmu przebiegają w czasie pandemii, albo też no, jak mogłyby przebiegać. Chciałbym Państwu wskazać 5 przepisów konstytucyjnych, które moim zdaniem są najistotniejsze dla oceny obecnego stanu rzeczy, a potem powiedzieć jeszcze o kilku rozwiązaniach regulaminowych, które mogłyby być wykorzystywane do pewnej modyfikacji funkcjonowania Sejmu czy in pleno, bez konieczności wprowadzania jakichś dodatkowych rozwiązań. Szanowni Państwo, oczywiście chciałbym też jakby odnotować, że już pojawiły się teksty naukowe na temat, którym ja się dzisiaj zajmuję. Siłą rzeczy też nie mam czasu się do nich jakby bezpośrednio odnosić, ale wiem, że są i je znam. Proszę Państwa, więc skrótowo tak istotą tego szczególnego typu funkcjonowania Sejmu dzisiaj jest to, że poseł ma prawo uczestniczyć w posiedzeniu w sposób zdalny albo na terenie Sejmu, albo poza terenem Sejmu. Już wiemy, że nawet teoretycznie może i poza terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. No i podstawy prawne, które mówił pan doktor Kędziora, to jest nowy dział 3a regulaminu Sejmu, uchwalony w marcu zeszłego roku i głównie zarządzenia porządkowe, które są istotne o tyle, że przed każdym posiedzeniem pani marszałek wskazuje, ilu posłów może na sali przebywać i w których salach teoretycznie innych na terenie Sejmu mogą posłowie posłowie przebywać. Proszę Państwa, przechodząc do ram konstytucyjnych, punktem wyjścia jest według mnie, to może dziwić, artykuł 228 ustęp 1 Konstytucji. To jest przepis ten podstawowy dotyczący stanów nadzwyczajnych, tak naprawdę definiujący konstytucyjne pojęcie stanu nadzwyczajnego. Dlaczego o nim wspominam? Oczywiście, jak wszyscy wiemy, dzisiaj nie mamy żadnego stanu nadzwyczajnego. Też w związku z pandemią nie zdecydowano się wprowadzić któregokolwiek ze stanów nadzwyczajnych, co jest szeroko komentowane w doktrynie. Natomiast, proszę Państwa, skoro tak, to w świetle artykułu 228 ustęp 1 my się, że tak powiem kolokwialnie, znajdujemy w zwykłym stanie konstytucyjnym. Tak? A więc wszystkie przepisy, o których będziemy mówić, wszystkie ramy funkcjonowania Sejmu in pleno, należałoby moim zdaniem interpretować tak, aby założyć, że znajdujemy się w tym zwykłym stanie konstytucyjnym. Tak? A więc te szczególne rozwiązania właściwe dla stanów nadzwyczajnych chyba nie powinny mieć miejsca. Wydaje się też, że należy założyć, iż Sejm co do zasady może się zbierać na posiedzenie. Przypomnę, że tylko w stanie wojennym ta konstytucja przewiduje taką sytuację, że no, jeśli Sejm nie zbierze się na posiedzenie, nie może się zebrać na posiedzenie, no to wtedy jest możliwość wydawania rozporządzeń z mocą ustawy. Oczywiście to też nie jest tak, że skoro nie mamy stanu nadzwyczajnego, to jakby wszystkie ramy funkcjonowania Sejmu in pleno są zwyczajne, tak? Bez żadnych, żadne modyfikacje nie są dopuszczalne. Otóż przypomnę, że Trybunał Konstytucyjny wypowiadał się w przeszłości, między innymi w roku K50/07 o przepisach dotyczących zarządzania kryzysowego i tam no, zajął stanowisko, no, że pewne instytucje zbliżone do stanów nadzwyczajnych są dopuszczalne konstytucyjnie w ramach zwykłych środków, no jeżeli nie zastępują tych stanów nadzwyczajnych, no nie wchodzą w materię zastrzeżone dla stanów nadzwyczajnych. A więc moim zdaniem brak stanu nadzwyczajnego ukierunkowuje wykładnię obecnych ram funkcjonowania Sejmu, przepisów determinujących ramy funkcjonowania Sejmu w czasie pandemii. Więc przechodząc do tych pozostałych przepisów konstytucyjnych. Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na zasadę mandatu wolnego, czyli artykuł 104 ustęp 1. Nie ma wątpliwości, że bez względu na to, w jaki sposób funkcjonuje Sejm, to posłom wykonującym swój wolny mandat parlamentarny należy zagwarantować wszelkie zwyczajne możliwości wykonywania praw i obowiązków wynikających z uczestnictwa w posiedzeniu Sejmu. Wszystko jedno, czy poseł uczestniczy w nim zdalnie, czy osobiście, musi mieć wszelkie prawa. Tak? Nie ma żadnych podstaw konstytucyjnych, żeby różnicować prawa i obowiązki posłów i generalnie założenie Sejmu, który tworzył dział 3a regulaminu, jest takie, że rzeczywiście zakłada się, że te wszelkie prawa i obowiązki są posłom zagwarantowane. Czy tak jest w praktyce? No to jest inna sprawa, tak? Trudno oczywiście mierzalna. Czasami pojawiają się też w mediach no, pewne powiedzi posłów, że no, choćby z przyczyn technicznych mieli problem z uczestnictwem w posiedzeniu Sejmu. Z drugiej strony to, że w czasie pandemii niektórzy posłowie, choćby którzy akurat chorują, nie mają możliwości osobistego uczestnictwa w posiedzeniu, nie jest moim zdaniem żadnym usprawiedliwieniem wprowadzania możliwości posiedzenia zdalnego. Otóż regulamin Sejmu od niemal 30 lat swojego obowiązywania przewiduje taką sytuację, że poseł może być chory. I w takiej sytuacji, zgodnie z artykułem 7 regulaminu, poseł jest usprawiedliwiony. Takiego nieobecność na posiedzeniu Sejmu jest w pełni usprawiedliwiona. Tak więc tutaj nie widziałbym jakby uzasadnienia dla wprowadzenia posiedzenia zdalnego no, w taki sposób, żeby zagwarantować wszystkim posłom możliwość uczestniczenia w każdych warunkach w posiedzeniu Sejmu. Kwestia posiedzenia zdalnego budzi natomiast pewne wątpliwości, choćby dlatego, że trudno jest zagwarantować, że to poseł uczestniczy w posiedzeniu, w szczególności kiedy poseł, czy to poseł głosuje. I to budzi wątpliwości może nawet nie tylko w świetle artykułu 104 ust. 1 Konstytucji, ale po prostu artykułu 4, tak, zasady zwierzchnictwa narodu. Naród wykonuje swoją władzę poprzez przedstawicieli bezpośrednio, no więc to przedstawiciel musi go reprezentować, a nie nie wiadomo kto. Tak? W przypadku zdalnego uczestnictwa przy pomocy tabletu, kiedy poseł osobiście jakby nie widać posła, nie ma obrazu transmitowanego jakby w czasie głosowania, no to może być jakiś problem. Kolejny przepis konstytucyjny, artykuł 120 Konstytucji i tutaj istotne jest pojęcie obecności, tak? Czyli ten, no, odnoszę się tutaj do kwestii kworum. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że od ponad 100 lat w parlamentaryzmie, nie tylko polskim, istnieje pewien problem, tak? Pewna niezgoda co do tego, co to jest obecność. Czy obecność parlamentarzysty to jest oznacza jego fizyczną, osobiste stawiennictwo na sali posiedzeń, czy też obecność manifestuje się przez udział w głosowaniu, a więc poseł, który jest na sali posiedzeń, ale nie głosuje, no, zakłada się, że jest nieobecny. Proszę Państwa, nie rozwijając tego wątku, chciałem tylko stwierdzić, że ja należę do tej drugiej grupy osób. Uważam, że obecność manifestuje się w głosowaniu i w takim przypadku Fakt, że poseł nie znajduje się na sali posiedzeń podczas posiedzenia zdalnego, nie byłby dla mnie problematyczny, no ale chciałbym zwrócić uwagę, że niedawno Trybunał Konstytucyjny, i to mówiąc eufemistycznie, ten nowy Trybunał w wyroku KP 1/18 zdaje się, że skłaniał się ku temu pierwszemu rozumieniu obecności, to znaczy fizycznemu stawiennictwu parlamentarzysty na salę obrad. Jeśli tak uznać, no to tym gorzej dla posiedzenia, dla możliwości zdalnego uczestnictwa w posiedzeniu. Proszę Państwa, i teraz dwa podstawowe jakby problemy, przepisy problematyczne, tak, jeśli chodzi o ocenę posiedzenia zdalnego. Po pierwsze, artykuł 109 ust. 1 Konstytucji i występujące w nim, nie tylko zresztą w tym przepisie, pojęcie posiedzenia Sejmu. Otóż wydaje się, że doktryna prawa konstytucyjnego jednoznacznie, jednolicie uznaje posiedzenie Sejmu za zastane pojęcie konstytucyjne i jest ono definiowane właśnie w taki sposób, jak to uczynił pan profesor Garlicki w komentarzu do Konstytucji, to znaczy zgromadzenie pełnego składu Izby w domyśle w jednym miejscu, tak? Czy w jednej sali, to za chwilę może jeszcze zdążę powiedzieć, bo wydaje mi się, że są tutaj pewne modyfikacje, ale generalnie no, w jakimś jednym kompleksie, tak? A nie posłowie rozsiani po całym terenie. Więc tutaj pojęcie posiedzenia, zastane pojęcie posiedzenia wydaje mi się centralną przeszkodą dla dopuszczalności zdalnych obrad plenarnych Sejmu. Po drugie, zwróćmy uwagę na tak zwane prawo wstępu, czyli artykuł 61 ust. 2 Konstytucji, tą kwalifikowaną, szczególną postać prawa dostępu do informacji publicznej. Chodzi tutaj o prawo wstępu dla posiedzenia kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów, czyli w odniesieniu do Sejmu konstytucjonalizację galerii sejmowej. Natomiast, proszę Państwa, obywatel ma prawo do osobistej rejestracji dźwięku i obrazu. Jeżeli poseł uczestniczy zdalnie, no to ten sygnał nie jest produkowany, mówiąc kolokwialnie, przez obywatela, który korzysta z artykułu 61 ust. 2 Konstytucji. Więc wydaje mi się, że tu też jest, w tym sensie jest również problem konstytucyjny, jeśli chodzi o właśnie dopuszczalność obrad zdalnych. I teraz już skacząc może po temacie, przejdę na regulamin. Proszę Państwa, jakie mamy możliwości regulaminowe w ramach tych zwykłych środków konstytucyjnych? Pomijając już dział 3a. Proszę Państwa, regulaminowe pojęcia sala obrad Sejmu i sala posiedzeń są dosyć pojemne, to znaczy to nie jest ta zwykła, typowa sala posiedzeń. To może być jakakolwiek sala posiedzeń, w jakich urzęduje, obraduje Sejm. Mamy kazus, już pomijam tak zwane obrady kolumnowe z grudnia 2016 roku. Mamy kazus z sierpnia 2010 roku, kiedy Sejm również odbył posiedzenie plenarne w sali kolumnowej. I też drugie pojęcie, urządzenie do liczenia głosów, to też nie odnosi się tylko do tego systemu, który dzisiaj, do głosowania, który dzisiaj jest. Stąd wydaje mi się, że jakby głosowanie przez tablet generalnie też może być zaliczone jako urządzenie do liczenia głosów.
Jak więc kontynuując, proszę Państwa, regulamin obejmuje pojęcie, obszar należący do Sejmu. To jest pewien kompleks budynków sejmowych, który jednak wyróżnia się tym, że imperium na tym terenie sprawuje marszałek Sejmu. Ma do pomocy Straż Marszałkowską, wydaje zarządzenia porządkowe, sprawuje pieczę nad porządkiem i spokojem. I wydaje mi się, że to jest ten obszar, który mógłby posłużyć do organizacji posiedzeń Sejmu w czasie pandemii. To znaczy, mówiąc skrótowo, dopuszczałbym nawet rozmieszczenie posłów w różnych salach na tym obszarze należącym do Sejmu i umożliwienie im głosowania w tych salach zdalnego, na przykład poprzez tablety. I taka sytuacja umożliwiłaby zidentyfikowanie posłów, tak? No bo poseł wchodząc na teren Sejmu, no jakby byłby zidentyfikowany, tak, przez służby Kancelarii Sejmu. Więc zniknąłby ten problem, który by z możliwością wykonywania mandatu, głosowania przez tak naprawdę nie wiadomo kogo, tak, przy pomocy tabletu w dowolnym miejscu w kraju. Czy to byłoby zgromadzenie posłów w jednym miejscu? No, ten kompleks sejmowy jest w jakimś sensie jednym miejscem, natomiast czy to ma być jedno, czy to ma być kompleks, czy tylko jedna sala, no to oczywiście jest jeszcze, może być przedmiotem dyskusji. Proszę Państwa, podsumowując bardzo skrótowe wystąpienie, mam nadzieję, że będę mógł je rozwinąć w tekście pisanym, chciałbym powiedzieć, że wydaje mi się, że organizacja posiedzeń z możliwością zdalnego uczestnictwa może być wątpliwa w świetle artykułów 109 ust. 1 Konstytucji oraz 61 ust. 2 Konstytucji i może również w świetle artykułu 4 ust. 2 Konstytucji. Wydaje mi się, że dopuszczalne byłoby, tak jak powiedziałem z kolei, zgromadzenie posłów w wielu salach znajdujących się na obszarze należącym do Sejmu, czyli na tym obszarze, na którym imperium sprawuje marszałek Sejmu. I na koniec chciałbym podkreślić, że jakkolwiek moje wystąpienie dotyczy Sejmu, to ono de facto w pełni odnosi się również do Senatu, dlatego że te same ramy konstytucyjne dotyczą posiedzeń Sejmu, jak i posiedzeń Senatu. No i w Senacie, proszę Państwa, na początku, mówiąc kolokwialnie, nie było nic, to znaczy nie było żadnych zmian regulaminowych i posiedzenia hybrydowe odbywały się na podstawie uchwały Konwentu Seniorów. Te zmiany regulaminowe podobne do tych sejmowych dodano w czerwcu i do tej pory one obowiązują. Zmieniono je jeszcze, zmodyfikowano w grudniu poprzedniego roku. Panie profesorze, serdecznie dziękuję za wystąpienie. Bardzo dziękuję.
To ja dziękuję, z wielkim zainteresowaniem wysłuchałem. Teraz.